Dzień dobry, Pola Gajowniczek, zapraszam na program Kto jest kim? Do tego programu zapraszamy osoby, które wiele robią dla miasta, a niewiele osób o nich wie. Dziś moim gościem jest pan Hubert Kawczyński, restaurator, bajglarz.
Dobry.
Panie Hubercie.
Witam Was serdecznie. Cześć.
Czy bajgle były pana pierwszą miłością kulinarną?
Niekoniecznie. Generalnie rzecz biorąc, moja miłość kulinarna zaczęła się od tego, że w trakcie studiów poszedłem na wagary, żeby sobie dorabiać, gdyż wiadomo, no, okres studencki jest taki, że środki zawsze są potrzebne. No i konsekwencją tutaj niechodzenia do szkoły pojawiła się okazja, żeby sobie dorobić. Była to typowa taka franczyza, gdzie niekoniecznie wiele było aż tak nadto związanych z gastronomią, ale była okazja ogólnie, żeby móc to poczuć. No i tak się zaczęła w zasadzie ta miłość od pierwszego wejrzenia.
Czy ta pasja miała też jakieś swoje korzenie w dzieciństwie, w młodości wcześniejszej?
Szczerze powiedziawszy, nie. Myślę, że nawet jak byłem młodszy, to byłem wręcz fatalny, jeśli chodzi o przypieczenie nawet tosta, zrobienie jakichś podstawowych rzeczy. Nie, jakoś nie wyczuwałem tego jak gdyby i wszystko jakoś tak w pewnym momencie, czasie się pojawiło, że no nagle powstały te emocje.
Zaczynał pan od food trucku w parku. Jakie były początki?
Początki były bardzo obiecujące, jeśli mam być szczery, ponieważ przez ten czas ogólnie więcej podróżowałem, zmieniałem miejsca, jeżeli chodzi o lokale. Były wzloty i upadki, no ale w końcu też postanowiłem wrócić do naszego rodzinnego Szczecinka.
Dlaczego bajgle? Bajgle raczej nie były popularne w Polsce w czasie, kiedy pan startował.
Zgadza się. Generalnie rzecz biorąc, jak wróciłem z Islandii, postanowiłem zrobić sobie chwilową taką przerwę w Szczecinku od gotowania i poszedłem do piekarni jako stołowy, czyli typowy pomocnik.
Skąd się wzięła nazwa?
Park, ponieważ w momencie jak otrzymałem zgodę w Urzędzie Pracy, no to też trzeba było jednak troszeczkę środków tutaj dorzucić, gdyż otwieranie działalności, inwestycja w sprzęt, no to starty jak zawsze nie są aż tak łatwe. Także pojechałem zbierać truskawki do Niemiec i sobie zacząłem myśleć, jak nazwę po prostu swoje miejsce, które będę tworzył. Park, ponieważ przyczepa mieściła się w parku, 78, wiadomo, 400 jesteśmy w Szczecinku.
Ale miłość do gotowania, to miejsce zostało przeniesione i poszerzyło się menu. Już nie były tylko bajgle.
Tak, zawsze marzyłem generalnie, żeby mieć coś swojego, ale też prowadzenie przyczepy w formie całorocznej jest bardzo wymagające. Przez 2 lata miałem też takie etapy, że siedziałem w przyczepie, gdzie było na zewnątrz minus 17 stopni. Siedziało się czasem dla tych dwóch, trzech bajgli. Nie było to łatwe, ale też miałem bardzo silne wsparcie od mojej rodziny i zawsze mi jednak mówili, że no, trzeba wytrwale tutaj działać do końca.
A skąd się wzięły pomysły na nowe pozycje w menu?
Na nowe pozycje wzięły się generalnie z tego, że przyczepa jest prostą bazą i nie mamy tak wielkich możliwości, jeżeli chodzi o przestrzeń i normy, aby móc pozwolić sobie tutaj na więcej. Stąd też po prostu, jeśli już mamy kuchnię, tak, mamy piec, więcej sprzętu, możemy po prostu bardziej tutaj się wykazywać, kreować i po prostu dawać frajdę naszym gościom.
Można u Pana zjeść pozycję spod lady. Wymyśla je Pan na poczekaniu, czy to jest zaplanowane?
To jest generalnie dosyć specyficzny tutaj temat, gdyż sezonowość produktów jest zawsze dla mnie istotna, ale też miewamy gości, którzy są bezglutenowcami, mają uczulenia, alergie na różne produkty i w momencie jak mam chwilę, gdyż czasami jest tak, że niekoniecznie mam możliwości, aby komponować pod względem alergenów dla gości specjalnie, to wtedy po prostu staram się jak najprościej coś tutaj złożyć.
Minęły lata, gotowanie pysznych potraw dla mieszkańców, domowa atmosfera i to wszystko zaowocowało współpracą z pewną szczecinecką firmą.
Tak jest, niebawem będzie rolka na naszym portalu społecznościowym, gdzie będę pokazywał, co można zrobić z dobrego lokalnego produktu. No i polecam jak najbardziej sprawdzić nasz profil, gdyż co jakiś czas będziemy tutaj promować dobre produkty. A co to będzie za firma? Lada moment się przekonacie.
Na dziś to już wszystko. Ja Panu bardzo dziękuję za przybycie i zapraszam Państwa na kolejną pozycję programu Telewizji Zachód.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.